Nie dam rady. Nie dam rady. Muszę odpocząć.
Nie dam rady. Nie dam rady. Biegłem przez 2 godziny. Nie daję już rady. Mam nadzieję, że chociaż na chwilę da mi spokój. Przez całą drogę, jak biegłem, pojawiał mi się ten okrutny demon. Herobrine. Śmieszne. Legendarny demon całego świata, którego strach budzi się nawet u największych wojowników. Nie powiem, że się go boję. Każdy ma swoje jakieś lęki i słabości. To był Herobrine. Na pewno. Wiem o tym, że to był on. Pojawia się co chwila. Co chwila, w nieodpowiednich momentach, kiedykolwiek próbuję coś zrobić. Cały czas go widzę. Ale nie poddam się. Na pewno jeszcze nie teraz. Dobrze. Noc już tuż, tuż, a my nie mamy żadnych zapasów. Zbierzmy troszeczkę drewna, bo podstawowym budulcem, od którego muszę zacząć, jest drewno. Zbierzmy troszkę zapasów i musimy się skryć w jakiejś norze jaskini. Moim pierwszym pomysłem, który przychodzi mi do głowy, jest przenocowanie w tamtej wnęce. Dobrze, mamy 5 drewna. Trzeba to w dobry sposób wykorzystać. Zrobię stół do przedmiotów. Dobrze. Wykopę kamień. Najpierw zrobię zwykły kamienny Nie, to jest drewniany kilof najsłabszy. Tak, tylko zrobię go po to, żeby wykopać trochę tego kamienia. Słychać już demony naszego Herobrine'a.
O, mamy żelazo. Akurat. A niestety nie zdążę go już wykopać. Dobrze, bierzemy nasz stół i idziemy w drogę. Po to żelazo przyjdzie się kiedy indziej. Tak jak już wspomniałem, noc już świta, a my nie mamy żadnych zapasów. Mamy jedynie, co widzę na horyzoncie, to owce, ale żadnego bydła. Nic, co mogłoby mi dać dobre mięso. Tym bardziej zaraz będą się pojawiać pomocniczy naszego Herobrine'a. Tak, właśnie, właśnie jego. No i proszę bardzo. Giń! Co? To jest normalne. Przez całą drogę tak mi się pojawiał. I gdy go próbowałem zabić, to właśnie ginął albo rozpływał się w powietrze. Zbiorę ten węgiel, który umożliwi mi zrobienie jakichkolwiek świateł, pochodni, żeby chociaż nie spać w mroku. Pięknie, jeszcze noc się stała. Pięknie. Tak, wiem. Wiem, że mnie śledzisz. Wiem. Wiem, że wiesz, gdzie ja jestem. Dobrze. Muszę wykopać pierwsze schronienie. Co? Wow! Co to było? Co to? Nie, szybko. Zakryj się, zakryj się. Proszę. Dajcie mi spokój. Dlaczego ja? Dlaczego ja? Nie dość, że straciłem żonę. Straciłem najbliższych. Straciłem króla. Straciłem wszystkich, którzy byli dla mnie ważną podporą. A ty jeszcze się mścisz. Nawet nie czuję się tutaj bezpiecznie. Dobrze. Muszę od razu zrobić pochodnie. Aż się boję patrzeć na te tereny, bo nie wiem, co mnie może tam spotkać. Dobrze, na razie większego terenu nie będę kopał. Muszę zrobić sobie piec.
Na pierwszy rzut oka teren wydaje się niezbyt groźny. Lecz wiem, że to wszystko jest podpucha. Żebym wyszedł, a wtedy się zemści. Dobrze, wykopmy sobie miejsce, gdzie moglibyśmy się zdrzemnąć. Albo w ogóle przespać. Jeszcze już w ogóle nie daję rady. Dobrze. Zawsze coś. Jestem taki zmęczony. Nie mam żadnych zapasów. Noc już pochłonęła tereny. Teraz człowiek by się chciał najeść, napoić i nie może nic zrobić. Chociaż zostawię sobie lekki po prostu otwór, przez który będzie wpadać powietrze, żebym się w nocy nie udusił. Dobrze. Będę musiał się przespać. I dopiero następnego dnia... Co? Co znowuż? Co znowuż? Proszę, idźcie stąd. Idźcie stąd. Co? Oni walą w ściany. Oni tu Oła. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Gdzie jestem? Ała. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Gdzie? Co? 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 Gdzie jestem?
O nie, jestem w królestwie Herobrine'a. Nie. To jest niemożliwe. A, idź stąd. Idź stąd. Co? Dwóch? Idź stąd, giń! Idź stąd! Giń! Giń! Giń, proszę! Zostawcie mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostawcie mnie, bo skoczę. Zostaw mnie! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie, bo skoczę. Skoczę! Zostaw... Co? <laughs> Czego ja? Co? Co się stało? Co się stało? Co się stało? Ostatnie co pamiętam to uderzony zostałem czymś ciężkim w głowę. Ale mnie teraz boli głowa. Na szczęście nic nie straciłem. Nie jestem tutaj bezpieczny. Trudno. Pierwszą noc prześpię aż w takim małym pomieszczeniu. Dobrze. Muszę się przespać. Quarkses wiedział, że to będzie jego największa przygoda w życiu. Lecz nie wiedział, że może spotkać takie przeszkody, z którymi zmierzenie się wydaje się prawie niemożliwe. Wiedział, co go czeka i wiedział, że musi stawić czoła tym najgorszym i najstraszliwszym zadaniom. Lecz nie poddał się i na pewno tej przygody nigdy nie zapomni. A jeśli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, oglądajcie Horror z życia.